Adrian Węgierski, MMA.pl, a ze mną włodarz organizacji Prime, Kasjusz. Dzień dobry.
Siemanko, cześć.
Po ceremonii, konferencji, zmęczeni, północ już, no już po północy. Jak wrażenia po dzisiejszej konferencji?
No dobrze, na początku trochę chaosu, nie wiem, ty drugi panel ze mną był.
Drugi prowadziłem.
No drugi, tam też trochę chaos był, mniejszy niż na pierwszym, ale no też chaos, potem było trochę już to tak uporządkowane. No ale ten pierwszy panel strasznie mnie zmęczył.
Pierwszy to dżungla, tam zawsze, zawsze te pierwsze panele to są te najbardziej krzyczące, najbardziej, też dużo dziewczyn jest, a to zawsze robi robotę.
No tak merytoryki to tam w ogóle każdy się starał się przekrzykiwać i to takie...
I pierwszy raz wyłączyliście <laughs> mikrofony i to było chyba jedyne słuszne rozwiązanie, że były włączane mikrofony tylko tym, co powinni odpowiadać.
Tak, no tylko dla nas prowadzących były włączone, wyłączyliśmy im, żeby no dotarło do nich, że krzyczą, to przecież to jest w ogóle nie a oglądalne dla widza, więc
Tak, bo jakby nie chcemy zabierać głosu bohaterom, ale czasami po prostu nie da się tego zatrzymać, bo każdy ma mikrofon i co zrobisz?
tak, krzyczą w trójkę, w czwórkę i to z jednego teamu, bo to te siostry z tym Hellboyem i nie wiem z kim tam jeszcze, to i razem i on tu ucisza, to tu sami się uciszali, tak samo Patrycja z Marianną. Tu Mariana dogadała z prowadzącymi i mnie poprosili też, żebym nie wtrącał się, ja mówię, dobra. No i ta Patrycja krzyczy. To ja mówię, no Marianno, no to zadbaj o swojego kompana z drużyny, no bo to ona ci przeszkadza, nie? No to takie, no nie wiem, trochę naprawdę mega ten pierwszy panel.
Musiałeś gasić pożary dosłownie i w przenośni, bo jeszcze płomień tutaj Marianna postanowiła podpalić studio.
Znaczy, wiesz, to ja, niech ona się cieszy, że ja tak szybko zareagowałem, bo jakby lunęło to z góry ta woda antypożarowa, to by nie wypłaciła za cały sprzęt.
No tak.
Bo i tak zniszczyli tam, ale to chyba Mister Mati kopnął kamerę za 30 tysięcy, więc no przy tej promocji tej gali trochę strat jest na tej kamerze.
No jakby zalało. Kamerę tam, no. No powiem ci, że sprzęt w stream online przy organizacji Prime nie ma łatwo. Tutaj ryzyko jest cały czas. Czy ty jeszcze w ogóle układasz sobie, rozumiesz tą historię, która jest między Pożyczkową, Hellboyem, Owcą? Czy jesteś w stanie w ogóle tą historię w jakiś sposób spleść, bo ja już nie wiem, co tam się dzieje.
Nie,
Kto kogo, dziecko kogo, czyje, kto z kim?
dla mnie straszna patologia. Myślałem, że trochę merytoryki będzie właśnie tam, żeby Hellboy z tym łowcą wyjaśnili, a to tu Hellboy mówi, tu ta jego niby dziewczyna, co wyszli, powiedzieli, o, to jak nas wywalasz, to my idziemy i zaraz wrócili, kurwa. Jak se przekalkulowali, że jeszcze ostatnio pożyczali pieniądze na melanż i kurwa mają stratę, to o kurwa, wracamy. No.
<laughs>
Daj spokój. Puści w ryj, kurwa. Tragedia, taki, no, ona o dzieciach opowiada. Tragedia, jaką ona wizytówkę sobie daje, nie? Ten jej mordę zasłania, sam przekrzykuje, mówi za nią, ten, tragedia. No pierwszy panel to był tragedia, nic tam nie było, można wywnioskować, o co tam chodzi dokładnie.
No a jeśli chodzi o drugi panel, to dwie takie ciekawe rzeczy zaobserwowałem. Po pierwsze, w końcu jest ktoś w postaci Adriana Ciosa, kto nacisnął guzik zwany odpaleniem ninja, bo on miał potencjał, wszyscy wiedzieli, że on jest taki, że on umie w dymy, tylko nikt tego jeszcze nie umiał zrobić, a Adrian Cios po prostu to uruchomił.
Tak, no to była taka jedna z ciekawych, bo nie będę mówił o Natanie, Muranie, bo uważam, że dlatego mają główną walkę, bo wielokrotnie udowodnili, że dowożą. Ale uważam, że Cios fajnie, właśnie tak się wyróżnił tym, fajnie, odpalił ninja. Każdy czekał, mi się wydaje, na to. I kogo jeszcze bym wyróżnił, to Waszkę G, bo taki był, przypomniał się Kaczor, jak się kiedyś pierwszy raz pokazał.
Tak. Krótki zapłon.
Kurde, my tak na koniec ich dokopytowaliśmy, no oni są debiutantami, przeważnie no, mają pierwszy panel tacy ludzie. A tu zaryzykowaliśmy i Waszka G uważam, że bardzo dobrze swój czas wykorzystał.
No i fajnie.
Super, mi się wydaje, że widzowie go też, przynajmniej ja go pozytywnie, mi się bardzo, bardzo fajnie to oglądało, jak on wstawał, siadał, mówi no chodź, kurwa, wie.
No szczery jest, szczery jest. Melonem dostał głowę.
Tak, tego akurat dokładnie nie widziałem, ale no też ciekawe.
Tak, tu się jeszcze spiął z Lukasem i tam już zaczął ten konflikt mocno narastać i nie wiem, czy wy wyjdziecie z taką inicjatywą, żeby jakiś jeszcze program tym chłopakom zrobić, bo potencjał jest.
Bo oni mieli, nie? Na początku, to teraz jakoś tak mi się wydaje, że...
Nie, nie mieli programu swojego Zadyma, bo Waszka wszedł dopiero niedawno, więc nie.
Aha, no dobra, no to nie wiem, czy będzie czas, bo to jednak koniec, ale zobaczymy, przeanalizujemy.
No tak, już niedużo zostało. I jeszcze taka jedna właśnie rzecz a propos drugiego panelu. Paweł Jóźwiak bardzo mało się udzielał. To chyba był najcichszy panel Pawła Jóźwiaka w historii jego panelów. Bo byłem zaskoczony, bo zawsze Pawła trzeba przekrzykiwać, trzeba go uciszać, a dzisiaj tak troszeczkę spokojniej, na drugi plan.
Co mi na to odpowiedzieć? No nie wiem, mogłeś go zapytać. Ja nie wiem, nie siedzę w jego głowie.
A jak relacje z Pawłem?
Nie ma relacji.
Po prostu taka...
No przecież się zadeklarował, że dla mnie mi pasuje. No wiesz, to jak on w końcu dojdzie, bo ja jeszcze na ostatnim obozie z nim byłem, jak sam do Ani mówił, potraciłem przez ciebie wielu kolegów. Ja mu wtedy powiedziałem, że za niedługo stracisz kolejnego. I więcej nie będę mówił, jest koniec znajomości, ja jestem zadowolony, nie chcę mieć takiego typa za znajomego, trudno.
Ale była okazja...
Jeszcze po tamtej konferencji dzwoni od razu dzień po, przeprasza, a potem takie rzeczy w wywiadach. Koniec i tyle.
Czyli jakby już nie było okazji później porozmawiać, czy telefonicznie, czy w cztery oczy, tutaj gdzieś i jeszcze tego wyjaśnić, po prostu postanowiliście, że...
Nie, dzwonił, przepraszał po konferencji za to zachowanie wtedy, co ja tak się odpaliłem na niego, bo to, że pomaga, że nie wiem, Bartosz Szuba go zatrudnił jako tam swojego asystenta, to luz, ale nie będzie jakiś taki głupot.
Ale po tym...
A tak to jest koniec tematu. Ja się o nim nie zamierzam wypowiadać. On może sobie gadać co chce, mi to rybka. Ja
Tak, ale przeprosił cię przed zobaczeniem materiału, ale przed zobaczeniem materiału na EBEB, więc to też trochę inaczej.
wtedy za konferencję, tak. No tak, ale co ja tam powiedziałem? Ja samą prawdę tam powiedziałem. Jego zdanie.
Mm.
Ja jeszcze dużo, dużo rzeczy on... Ja wątpię, że on jest tak głupi, że on nie widzi pewnych rzeczy.
Czyli dla dobra Prime'u lepiej po prostu pewnych puszek Pandory nie otwierać.
Znaczy, jak będzie trzeba, to otworzę, ale ja tak mówię, ja mu daję wolną rękę. Mnie Bartosz Szuba poprosił, że on z nim współpracuje, jakoś tam mu Paweł pomaga. Szanuję to. Bartek Szuba jest moim współlasem, w zarządzie jesteśmy razem. Luz. Ja nie potrzebuję, wiesz, mu szpilek wbijać. On wie, ile rzeczy o nim wiem. Jak będzie chciał konfrontację, zapraszam do stołu.
Na którą walkę czekasz najbardziej?
Natan Muran to na pewno.
No tak, to jest...
Ważka Bielon, super.
Już teraz też, teraz też, tak.
Ta z Roninami, super. Uważam, no i też cios ten ninja, nie? Chciałbym to zobaczyć. A mają dużą przerwę jednak, bo cios ma
Tak. Czyli cios ma pierwszą walkę...
przedostatnią miał, ale jednak teraz wchodzi Tazy z Roninami, więc będzie miał dużo przerwy.
Nie, nie. Żeby odpocząć.
Z Pawłem odpocząć, bo 12 Roninów do Tazego, potem main event i dopiero Ninja z ciosem jako extra fight. Więc super, ta walka też mnie ciekawi.
Fajnie, ja bym chciał, żeby doszło. Niestety mam takie złe doświadczenia, że w przypadku takich tych ekstra nie zawsze dochodzi do nich, bo kontuzja, bo coś, ale zdarzało się i to
Ale wydaje mi ale nie mają tu ciężkich rywali, tak, znaczy nie wiem, no wydaje mi się, że dojdzie do tej walki.
czas pokaże.
Chyba że wątpię, że któryś się wycofa. Mają super ekstra fight, ekstra kasę do zarobienia dodatkowo za 3 minuty walki. Super, a Ninja bym zobaczył, bo...
On tam będzie chciał rozerwać ciosa, tam...
Ale bo cios, ja nie widziałem w nim tak jak on to potrafi czasem performance zrobić, tylko on serio, ja tak widziałem w nim, że on wierzy w to, że on by go poskręcał. A widziałem, jak Ninja się gotuje, bo on jest naprawdę silny, ten Ninja.
To nie wiem, nie umiem tego, tak.
On tam prawie ochroniarzami trzema wlatywał.
No tam trzyma szef jeszcze, no tak, to prawda.
No, więc...
Na koniec, Ulga czy lekki niedosyt, że też nie wystąpisz jako zawodnik? Bo jednak najwięcej chyba, no nie, na 12 gal Prime'u, nie wiem na ilu wystąpiłeś, ale na pewno na znacznej większości. Jak podchodzisz do tego?
Nie, ja już nie muszę walczyć. Jedyną motywacją dla mnie by był rewanż z Tazem i motywacją do treningu, żeby odzyskać pas króla. I ja, wiesz, to moją pasją było 8 lat temu. To już się dawno skończyło. Jeszcze na tych śmieci niektórych, co walczyłem z nimi, to miałem zawsze motywację, bo są życiowymi. Wiadomo, jak nie miałem konfliktu, nie wiem, czy to z Adamem Soroko, potem się tam wyszło trochę komplikacji, czy do Popka też nic nie miałem, z Mateuszem Murańskim nie miałem, to nie wyzywam, bo ja tak nie jestem, że na siłę performance. Nie, ale do większości miałem, to ich jechałem, a teraz nie mam tak motywacji do kogo, ale pas króla, pomimo że Tazego lubię, szanuję, nie mam nic do niego, to ta sportowa złość we mnie jest i myślę, że to by sprawiło, żebym miał motywację do treningów i chciałbym mu zabrać ten pas króla.
To jeszcze tak jedno pytanie mi się przypomniało, no bo jest dużo, mówi się o sytuacji Fame'u. Ty jesteś też byłeś, albo jesteś zawodnikiem organizacji Fame. Chciałem zapytać cię o tą współpracę, o twój kontrakt i o to, czy twoje pieniądze zostały wypłacone i czy ty tutaj, jeżeli chodzi o tą współpracę z Fame'em, możesz powiedzieć coś dobrego, czy coś złego, no bo teraz zdania są podzielone. Jedni zawodnicy mówią, że nie płacą, drudzy płacą.
Znaczy mi po Fame MMA 22 to zapłacili po 2 miesiącach, ale jestem z nimi rozliczony.
Okej.
I tyle.
Czyli wszystko jest na zero, nie ma tu żadnych długów, a kontrakt jest?
Znaczy ja nigdy z nimi kontraktu nie miałem, miałem tylko na walkę.
Na Narodowy.
Nie, ja miałem tylko, zawsze tylko na jedną walkę z nimi podpisywałem.
Na Adamka.
Nigdy, nawet jak zaczynałem z nimi współpracę, często się dziwili, często mówili, że Kasjusz, jak to jest? Czy to Pasternak do mnie, czy Rozpara dzwoni?
Powinieneś chcieć więcej, tak? Że bezpiecznie byś się czuł niby, tak? O to chodzi?
Tak, bo oni mówią, kurwa, nas prosi o 3 walki co najmniej, a my ci sami, Kasjusz, dajemy, a ty kurwa.
Jak najwięcej, nie?
Ja mówię, ja nie wiem, czy ja bym na Tel Awiwach leżał, czy pod palmą gdzieś. Nie wiem. Ja zawsze tylko na jedną i tyle. Ja lubię być wolnym człowiekiem po prostu.
No i super. Kasjusz, dziękuję ci bardzo za podsumowanie.
Dzięki Prime MMA 17 maja zakupujcie pay-per-view. Piona.
Dzięki wielkie.
Hej.